Roman Giertych na łamach Gazety Wyborczej pożalił się, że gdy chciał przystąpić do komunii, ksiądz jej mu nie dał. Według Giertycha ksiądz powiedział to za in vitro. Zupełnie tego nie rozumiem. Czy ja mam ludziom poczętym z in vitro powiedzieć, że to źle, że oni się urodzili? Przecież to brak empatii, to zło, oburza się polityk. Jak przyznaje, został potem sam i poruszony klęczał na środku kościoła. Księża nie są wykształceni, często niewiele wiedzą, stwierdza. Viktor Orban jest przekonany, że przejęcie władzy w USA przez Donalda Trumpa będzie oznaczać zmiany na historyczną skalę. Kilka dni temu premier Węgier spotkał się w USA z Donaldem Trumpem i Elonem Muskiem. W spotkaniu uczestniczył również kongresmen Michael Waltz, który w administracji Trumpa będzie doradcą do spraw bezpieczeństwa narodowego. Panowie rozmawiali w domu prezydenta elekta w Mar-a-Lago na Florydzie. Orban poinformował o tym na platformie X. Mogę powiedzieć z całą pewnością, że kiedy nowy prezydent USA obejmie urząd, świat przejdzie ogromny punkt zwrotny. Orban podkreślił, że obecnie mamy burzliwe czasy, ale gdy tylko Donald Trump obejmie urząd, na naszych oczach dokona się prawdziwy przełom. Po 20 stycznia musimy poczekać tylko kilka dni. Nowa administracja wystartuje, a jej praca dotrze do Europy, przynosząc zmiany w naszych sercach. Bardzo ważne spostrzeżenie. Nie ma żadnej gwarancji, że Ukraina zawsze będzie stała po stronie Zachodu. Bo w każdej chwili można wzmocnić Ukrainę wojskowo na przykład, sprzętowo, ale będą wybory i może się okazać, że rząd i prezydent będzie prorosyjski. A czasy są jakie są, czyli bardzo zmienne i trzeba mieć to wszystko gdzieś z tyłu głowy. Rafał Trzaskowski. Przyjęcie euro to konieczność, w przeciwnym razie czeka nas marginalizacja. A tak naprawdę złotówka jest to ostatnia niezależność Polski. Bo wiadomo, kto korzysta, już nieraz tu przytaczałem dane na strefie euro. Najbardziej korzystają Niemcy. Kosztem oczywiście innych państw. Najbardziej straciły Włochy. Indie. Firma postanowiła walczyć ze stresem wśród pracowników, więc zwolniła tych najbardziej zestresowanych. Problem rozwiązany. Niedaleko Ostrołęki 18-latka jadąc BMW straciła panowanie nad pojazdem, zjechała na pobocze i dachowała. Kilkanaście metrów dalej był przepust wodny. Jak się okazało, BMW kupiła chwilę wcześniej, a prawo jazdy posiada od niespełna 3 miesięcy. Pewni ludzie rodzą się, by tworzyć historię, a inni rodzą się, by usuwać historię. 7 listopada weszła nowelizacja prawa farmaceutycznego, które zakazuje wypisywania kanabisów, czyli medycznej marihuany, przez e-konsultacje. Tu jest ilość recept na kanabisy w 2024 roku w poszczególnych miesiącach, jakie zostały wypisane w Polsce. Jak widzimy, w listopadzie jest znaczny spadek.
Teraz, by uzyskać taką receptę, pacjent musi zostać osobiście zbadany przez lekarza na wizycie stacjonarnej. Zdalnie recepty na medyczną marihuanę może wypisać tylko lekarz POZ-u, czyli lekarz rodzinny, jako kontynuację leczenia. Czy jest to tylko chwilowy spadek, bo osoby zaopatrzyły się wcześniej, wiedząc, że nastąpi zmiana prawa w kanabisy? Czy może teraz jest utrudniony dostęp do lekarza, no bo wiadomo, trzeba pojechać gdzieś do kliniki osobiście i nie zawsze komuś to pasuje, albo ktoś może mieć daleko, bo te kliniki jak teraz powstają tylko w dużych miastach. Zobaczymy, jak to będzie się kształtować w przyszłych miesiącach. Czy stacjonarne kliniki wypełnią tą lukę, czy część ludzi po prostu zrezygnuje albo przerzuci się na jakieś inne opcje.